Po rozpoznaniu w sprawie oskarżonego o to, że po pierwsze, w dniu dwunastego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w Gnieźnie, działając z zamiarem bezpośrednim pozbawienia życia, dokonał zabójstwa ze szczególnym okrucieństwem małoletniego dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące trzeciego roku w ten sposób, że wielokrotnie zadawał pokrzywdzonemu ze znaczną siłą uderzenia rękoma oraz kopał go po głowie, twarzy i całym ciele, kontynuując zadanie takich uderzeń, mimo doprowadzenia leżącego i krwawiącego na podłodze pokrzywdzonego do stanu bezbronności, czym spowodował ciężkie obrażenia czaszkowo-mózgowe, następnie których pokrzywdzony zmarł pomimo udzielenia mu pomocy medycznej w Szpitalu Klinicznym imienia Karola Janczara Uniwersytetu Medycznego imienia Karola Marcinkowskiego w Poznaniu. To jest o przestępstwo z artykułu sto czterdzieści osiem paragraf dwa punkt pierwszy Kodeksu Karnego, a ponadto oskarżonego o to, że w dniu szesnastego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w Gnieźnie, wbrew przepisom ustawy z dnia dziewiętnastego lipca dwa tysiące piątego roku o przeciwdziałaniu narkomanii, posiadał środek odurzający z grupy jeden N i cztery N w postaci ziela konopi innych niż włókniste o masie osiemnaście przecinek trzydzieści jeden grama netto. To jest o przestępstwo z artykułu sześćdziesiąt dwa ustęp jeden ustawy z dnia dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące piątego roku o przeciwdziałaniu narkomanii. Po pierwsze, uznaje oskarżonego za winnego popełnienia zarzucanego mu czynu opisanego w punkcie pierwszym, popełnionego w sposób wyżej opisany, to jest przestępstwa z artykułu sto czterdzieści osiem paragraf dwa punkt jeden Kodeksu Karnego i za to na podstawie artykułu sto czterdzieści osiem paragraf dwa Kodeksu Karnego wymierza mu karę dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności. Po drugie, uznaje oskarżonego za winnego popełnienia zarzucanego mu czynu opisanego w punkcie drugim, popełnionego w sposób wyżej opisany, to jest przestępstwo z artykułu sześćdziesiąt dwa ustęp jeden ustawy z dnia dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące piątego roku o przeciwdziałaniu narkomanii i za to na podstawie artykułu sześćdziesiąt dwa ustęp jeden ustawy z dnia dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące piątego roku o przeciwdziałaniu narkomanii wymierza mu karę dwóch miesięcy pozbawienia wolności.
Oczywiście po, poza tą karą sąd miał możliwość orzec dożywocie i nie jest wykluczone, że będziemy się od tego wyroku odwoływać, żeby sąd drugiej instancji taką właśnie karę orzekł. Należy sobie zadać pytanie, jeżeli od takiego czynu, który miał charakter tak bestialski, tak brutalny, taka ilość i sposób zadawanych ciosów nie uzasadnia kary dożywotniego pozbawienia wolności, to jaki czyn w przypadku zabójstwa ze szczególnym okrucieństwem ma taką karę uzasadniać? Uważam, że taką okolicznością, która powinna prze-, przemawiać za dożywociem, jest to, że oskarżony zrzucił cały ciężar odpowiedzialności za swoje zachowanie na zmarłego pokrzywdzonego, który nie miał możliwości się wypowiedzieć w tej sprawie, ani się też obiektywnie bronić.
Czyli te słowa sądu, że zasługuje jednak oskarżony na jakąś szansę, pana nie przekonują?
Mnie jako pełnomocnika oskarżycielki słowa, że oskarżony w tym przypadku zasługuje na szansę, absolutnie nie, nie przekonują.
Będzie apelacja.
Rozważamy możliwość apelacji co do kary. Oczywiście uważamy, że wyrok nie jest rażąco niski, aczkolwiek sprawiedliwy wyrok w tym przypadku byłby taki, jak ta osoba byłaby wykluczona ze społeczeństwa dożywotnio.
Pani Marto, pani kiwa głową. Rozumiem, że pani będzie chciała, by ta apelacja się pojawiła?
Tak, ja będę walczyła do końca. Co mi pozostało?
To dwieście.
Nic więcej.
Po tym wyroku jest pani w stanie bardziej wybaczyć?
Ja mu nigdy nie wybaczę tego. Tego człowieka na oczy nie chcę w ogóle widzieć.
To dwieście tysięcy jest dla pani jakimkolwiek zadośćuczynieniem?
A co to pieniądze teraz?
Szanowni Państwo, żadna kara, żaden środek karny nie będzie odpowiednim zadośćuczynieniem.
Jakby te pieniądze miały zwrócić życia mojego syna, to proszę bardzo, dajcie dwieście tysięcy, czy trzysta, czy ileś, niech on przyjdzie do mnie.
Nic nie będzie, nic nie będzie adekwatne do tego, co się stało.
Sama bym mu dała.
Możemy po prostu zapobiec popełnieniu innych przestępstw w przyszłości.
Każdy wyrok podlega ocenie po jego wydaniu, to też zapoznamy się z pisemnym uzasadnieniem wyroku, bo zapewne go podniesiemy, jak również przeanalizujemy kwestie, które sąd dzisiaj podniósł i będziemy rozważać oczywiście taką kwestię, natomiast nie da się ukryć, że wyrok zapadł, który zapadł, jest w zakresie wymiaru kary, jak również kwalifikacji prawnej, co jest bardzo istotne, tak, że sąd podzielił te nasze zapatrywania, że to zabójstwo zostało dokonane ze szczególnym okrucieństwem, tak, i będzie podlegał, że tak powiem, wyrok analizie z naszej strony i będziemy ewentualnie rozważać, tak? Natomiast, no, tak jak powiedziałem, wyrok odpowiada temu, o co wniosł prokurator w wyroku końcowym.
Panie prokuratorze,